Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy krzyżówkę XXL i mega pensję. Sobie może od pensyjki zacznę. No i szukamy. Czego będziemy szukać? 23, 37, oczko, 5 i 26. A mamy, gdzie tu są? Tu 32 nie ma, 19 nie ma, 31 nie ma, dyszki nie ma, siódemki też nie ma. To kolejny rząd. 50 nie ma. Kolejna pełna liczba. 30 też nie ma. 47 nie ma. Szóstka obok. 18 nie ma. 41 nie ma. 48 nie ma. 15 nie ma. 36 obok. Czwórka obok. 38 obok. Napis 22 obok. 29 nie ma. I 34 nie ma. <clears throat> Ostatni rząd. 27 nie obok. Jedynki nie ma. Siedemnastki nie ma. 24 obok i 46 niestety. Pensyjka się nie spisała. To nic, została nam krzyżówka z numerkiem 7. W bonusie wykres. No i szukamy NB.
N, B. Tutaj jeszcze N, tutaj N. Dobra. Tu mamy B. Tu mamy N. Tu jest N i tu jest B. Dobra. N, B. Tu mamy B, mamy N, mamy B, N, B, N, B, N i to chyba koniec. Tak jest. Kolejne R i X. Tu mamy R do wykresu. Tu mamy R, tu mamy R, tu mamy R i to chyba wszystko. X nie ma. R, R, tu jest R, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. X nie ma. No to szukamy R. Tu jest R. Tutaj, tutaj, tutaj. Jest X. Dobra. Kolejne dwie. C i W. W do wykresu. I szukamy C i W. Z C jest W i chyba tu jeszcze W i wszystko. C i W. Tu jest W, tu jest C, tu jest C, tu C, tu C, tu C, tu C, tu C, tu C, C i W. Tu mamy W, tu mamy W i wszystko. Dobra. Kolejne dwie to jest F i E. Do wykresu szukamy F, F, E, F. Tu jeszcze F, E, E i F. Tu mamy E, tu mamy E, tu mamy F, tu E.
Tu mamy F, tutaj E, tu mamy F i E. I chyba tu jeszcze E. Dobra, kolejne O i D. Tu mamy O, tutaj, tu, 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 tutaj, tutaj, tu. Tu jest nawet D. O i D. To tu mamy tu, tu, tu. I chyba wszystko. O i D. Tu mamy O, D, D, O, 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 D. No i chyba wszystko. Dobra, kolejne dwie. G i T. Tu mamy T. Tu mamy G, tutaj T, tutaj T, tu jeszcze G. G i T, to tu jest T, tutaj mamy T. G nie widzę. G i T, tu jest T, tu jest T, tu jest G, tu jest T. Dobra, kolejne. U i A. U i A. Szukamy. Tu mamy A. Tu mamy U, tutaj mamy A, tu jeszcze A, tu było E. U i A. To kolejna. U i A. Jeszcze U tutaj, A, tu, tu. Tu jeszcze A, tu jeszcze U. Chyba wszystko. U i A. Tu jest pierwsze. Tu jeszcze U.
Dobra, no to kolejne. Z i K, K do wykresu. Tu mamy K, tutaj mamy K, tutaj mamy K, tutaj, tu jest Z, Z i K, to tutaj jest K, tu jest Z, tu jest K i wszystko. Z i K, jest Z, jest Z, tu jest K, K i Z. Dobra, no i ostatnie dwie, co mamy? I i Y. Do bonusu nie będziemy mieli, dobra. I i Y. Tu mamy pierwsze. I i Y. Tu jest I, Y, I. Tu było U jeszcze, tak, tak, ale nie było S. B, S, T i tak dalej. I i Y. I, I. I lipa. Tutaj w ogóle nawet mi się nie chce sprawdzać, bo 5000. 5000, gdzie tu są te kontrolne? J, U. Także niestety nie tym razem. I krzyżówka, i super mega pensja puste. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.